Raport z oblężonego świata. 17 stycznia 2022 roku, poniedziałek. A kto się panu kazał szczepić? Dzisiaj będzie dialog. Prawdziwy lub nieprawdziwy, wyśniony lub na jawie. A kto się panu kazał szczepić? No jak to kto? Przecież w telewizji mówili. Aha. No i w radiu. Mhm. No i mój dyrektor też mówił, no i lekarz, no i jeden ksiądz, a potem sąsiadka i jeszcze jedna. I w autobusie też mówili, no i w sklepie. Mhm. Czy przed szczypaniem czytał pan wszystkie punkty kwestionariusza wstępnego wywiadu przesiewowego przed szczepieniem osoby dorosłej przeciw COVID-19? <laughs> No, wie pan, nie bardzo, bo zapomniałem okularów. Ale pan felczer, który kwalifikował do szczypania, był tak łaskaw, że mi wszystkie punkty przeczytał. Poza tym to się działo tak szybko, w punkcie drive-thru. Mhm. A czy wie pan, co to jest glikol polietylenowy, w skrócie PEG, polisorbat, wstrząs anafilaktyczny, prednizon, deksametazon, choroba Crohna, małopłytkowość indukowana heparyną? <laughs> No nie, nie wiem, no gdzie tam? Ja tam, panie, nie jestem lekarz. Mhm. Podpisał pan, że zostały panu przekazane informacje dotyczące tego szczepienia i pan je zrozumiał? No tak, oczywiście. A zrozumiał je pan? No tak, nie do końca. <laughs> Mhm. Podpisał pan, że zostały panu udzielone również odpowiedzi na wszystkie, podkreślam, wszystkie zadane przez pana pytania i zrozumiał pan udzielone mu odpowiedzi? No podpisałem oczywiście, ale wielu pytań nie miałem. W zasadzie dwa. Czy nie umrę i czy szczepionka pomaga? Mhm. Czy miał pan wątpliwości do zadanych pytań i czy uzyskał pan odpowiedzi na zadane pytania? Jakie wątpliwości, panie kochany? Toż to służba zdrowia była. Zawód zaufania publicznego. Nie śmiałem mieć jakichkolwiek wątpliwości. Panie kochany, toż to grzech.
Mhm. A czy podpisał pan zgodę, że szczypie się pan dobrowolnie, nie pod przymusem i bierze pan na siebie ewentualne skutki negatywne po przyjęciu? No tak. To wypalać proszę. Następny.